Wszystko, co chciałbym ci powiedzieć, ale nie potrafię. Mam na imię Adam, chciałbym bawić się jak inni, ale przeszkadza mi dźwięk tej muzyki. Wszystko huczy, raniąc moje uszy. Ostre, migające światło sprawia mi ból. Pomieszczenie pulsuje, raniąc moje oczy. Próbuję sobie z tym poradzić, zatykając uszy i krzycząc. Nie potrafię ci powiedzieć o własnych uczuciach, dlatego sygnalizuję je zachowaniem. Mam na imię Adam, mam autyzm, jestem wyjątkowy jak ty, więc nie odwracaj się ode mnie. Zobacz mnie. Widzę, jak niektórzy się mnie boją, unikają mnie, śmieją się, odwracają głowy, nie lubią, mówią, że jestem dziwny, a ja przecież jestem dzieckiem, jak oni. Mój autyzm jest tylko częścią mnie i nie określa mnie jako człowieka. Czy idąc ulicą przyglądasz się napotkanym ludziom? Nie wyglądają tak samo, prawda? Ktoś jest szczupły, ktoś ma nadwagę, ktoś nosi okulary, ktoś lubi kapelusze, ktoś interesuje się sportem, a ktoś inny unika ćwiczeń jak ognia. Niektórzy zdobywają najwyższe szczyty świata, inni mają lęk wysokości. Ale przecież to wszystko nie jest nieodzowną częścią tego, kim są w pełni. Mój autyzm jest tylko jednym z aspektów mojego charakteru.
Dzisiaj temat tabliczka mnożenia.
Lubię szkołę, ale nie zawsze wszystko rozumiem. Niejasne jest dla mnie, co wspólnego ma jedzenie z zadaniem.
I uwaga! To zadanie to bułka z masłem.
Moja bułka jest przecież w plecaku. Wszystkie metafory, iluzje, sarkazmy są dla mnie zbyt skomplikowane. Jest mi łatwiej, gdy mówisz prostym językiem. Zbliż się i zwróć bezpośrednio do mnie. Powiedz, czego ode mnie oczekujesz i co wydarzy się następnie. Nie lubię zmian, taki już jestem. Lubię, kiedy moje zabawki poukładane są równo kolorami, a moje książki w odpowiedniej kolejności. Do szkoły zawsze chodzę dokładnie tą samą drogą. Czasem liczę kroki, w piórniku wszystkie przybory mają swoje miejsce. Na drugie śniadanie w kanapniku zawsze mam bułkę z ulubioną szynką i zielone jabłko. To sprawia, że czuję się bezpiecznie. Każde nieoczekiwane wydarzenie, nawet jeśli to tylko jabłko w innym kolorze, jest dla mnie bardzo stresujące. Nie rozumiem, dlaczego coś musi się zmieniać. Wygląda tak, jakbym nie chciał bawić się z innymi dziećmi, prawda? A ja po prostu nie potrafię włączyć się do tej zabawy. Nie jestem ani wstydliwy, ani nieśmiały, a jednak rozpoczęcie rozmowy i bycie z innymi sprawia mi trudność. Będę wdzięczny, jeśli pokażesz mi, jak mam się zachować. Nie wywieraj na mnie zbyt dużej presji. Nauka tej umiejętności wymaga czasu. Nie zmuszaj mnie do kontaktów towarzyskich, kiedy chcę być sam. Pamiętaj, to, że czasem dziwnie się zachowuję, nie znaczy, że nie zasługuję na twój szacunek. To nie moja wina, że jestem taki. Traktuj mnie tak, jakbyś sam w takiej sytuacji chciał być traktowany.
Nie śmiej się ze mnie, bądź życzliwy, jeśli możesz, bądź moją podporą. Czasem nawet twój najdrobniejszy gest może być dla mnie bardzo ważny. Jeśli widzisz, że czuję się zagubiony, wesprzyj mnie. Kiedy widzisz, że ktoś stroi sobie ze mnie żarty, powstrzymaj go. Nie pozwalaj ze mnie szydzić. Jeśli ja zacznę dokuczać tobie, stanowczo się temu sprzeciw. Jeśli moje zachowanie stanie się dla ciebie zbyt trudne, poproś dorosłego o wsparcie. Mam na imię Adam. Nie wybrałem sobie autyzmu. Z twoją życzliwością i wsparciem moje szanse na poradzenie sobie w dorosłym życiu są ogromne. Dlatego proszę, bądź moim przyjacielem, zobacz mnie. Nie jestem inny, nie jestem zły, jestem wyjątkowy, jak ty.
Wyłączcie światło!